Stado bestii w garści mamy. Strój kowboja z cekinami. Ostrogami podzwaniamy. No i wszystko gra. Nowe dżinsy załóż ciasne. Niech jaśnieją pełnym blaskiem. Szyku im zada sprzączka przy pasku. I rodeo trwa. Rodeo, rodeo, jupita jej, jupita jo. Rodeo, rodeo, jupita jej, jupita jo. Siodłać bestie pora już! Niech nad ziemią dymi kurz! Iha! I rodeo masz! Są traktory, groźny byk, defilady i parady, różne harce i zawody. Na wyzwania bądź gotowy, to rodeo czas. Rodeo! Rodeo! Jupita jej, jupita jo. Rodeo! Rodeo! Jupita jej, jupita jo. Na smutne dni, gdy łezka lśni, chcę wam uśmiech dać. Więc może warto mistrza żartów, klauna z rodeo znać.
Klauni!